Mamo, co chcesz, Staszek? Mógłbym cię prosić o jakieś pieniądze?
A po co ci pieniądze?
Potrzebuję na wyprawkę do szkoły. A, wyprawka. Zaczekaj, chodź ze mną do szopy. Okej. Ja tutaj gdzieś miałam taki stary piórnik. O! Jest, jest piórnik. O, jeszcze farbki są, zobacz. One są na pewno jeszcze dobre. Proszę. Dzięki. Ja, ale fajny piórnik. Jeszcze ma kredki.
No, tylko szanuj.
Wow! Ja, jeszcze farby. Dziękuję ci, mamo.
No dobra, córcia, to mamy już zeszyty, kredki, farbki, bibuły, cyrkle, co jeszcze?
No jeszcze piórnik przecież.
A, piórnik, właśnie. O, zobacz tutaj.
Nie, ten nie.
A to?
Ja bym chciała taki dwupiętrowy i żeby był futrzany, z takiego pluszu.
Takie?
Mm-mm.
O, ten jest futrzany taki.
Mm-mm.
Nic lepszego nie znajdziemy, biorę to.
No dobra, no może być.
Co jeszcze?
Jeszcze chciałam zakreślacze i zestaw matematyczny.
A, właśnie, znowu zakreślacze.
Jeszcze brokatowe długopisy. Czekaj, jeszcze coś.